The Quarry. Kolejną nową grą jest The Quarry. Studio Supermassive Games trzyma poziom. Jego najnowszy horror The Quarry zbiera bardzo dobre recenzje. Supermassive Games to zespół, który wyspecjalizował się w tworzeniu interaktywnych horrorów. W każdej grze jego autorstwa poznajemy historię grupy nieszczęśników, której dalsze losy zależą od podejmowanych przez nas decyzji. Podobnie jest w najnowszej produkcji tego dewelopera The Quarry. Przedstawiona formuła, choć niespecjalnie odkrywcza, spodobała się recenzentom. Na tę chwilę średnia ocen w portalu Metacritic wynosi 8,1 na 10. The Quarry ma swoje słabsze strony, ale to w żadnym wypadku nie jest zła gra. Jest przyjemna, wciągająca, a los bohaterów rzeczywiście leży w naszych rękach. Pisze serwis VG247, zaznaczając, że tytuł sprawdza się świetnie w kanapowym trybie kooperacji. Ocena końcowa to 8 na 10. The Quarry dziś trafi do sklepów 10 czerwca. Gra powstała w wersjach na PC, Xbox One, Xbox Series X, Xbox One S, PlayStation 4 oraz PlayStation 5. W The Quarry się nie gra, to się ogląda. Jeśli od razu tak podejdziemy do tej gry, spędzimy z nią naprawdę sporo emocjonujących chwil, bo to jest po prostu wciągający film interaktywny. Szybkie fakty o The Quarry. Ukończenie gry zajmuje około 10 godzin, ale uśmiercając za wcześnie zbyt dużo postaci, czas ten możemy sobie skrócić. Tryb polega na kontrolowaniu na zmianę konkretnych postaci na ekranie. Choć twórcy chwalą się 186 zakończeniami, tak naprawdę wynikają one z różnych momentów śmierci poszczególnych bohaterów bądź ich przetrwania przez całą historię w różnych kombinacjach. Takich faktycznie istotnych dla fabuły finałów jest co najmniej dwa. 4. W grze widać inspirację takimi dziełami jak Piątek 13, Teksańska masakra piłą mechaniczną. Wzgórza mają oczy. W The Quarry praktycznie nie ma jumpscarów, gra nie jest też zwykłym slasherem. Scen gore'u nie pojawia się zbyt dużo, choć ich liczba może być uwarunkowana tym, ilu bohaterów zginęło podczas rozgrywki. Teraz wymienimy sobie plusy tej gry. Wciągająca fabuła, która z każdym rozdziałem coraz ciekawiej się rozwija, dodając kolejne wątki i wysuwając je na pierwszy plan. Przekonujące kreacje bohaterów z paroma naprawdę świetnymi rolami i to nie tylko tych najbardziej znanych gwiazd. Umiejętna zabawa formułą horroru klasy B, bez nadmiernego epatowania kiczem i kliszami. Dobrze napisane dialogi, jeszcze lepiej zagrane przez bohaterów. Ładna oprawa graficzna, zwłaszcza przy wizerunkach postaci. Klimatyczna ścieżka dźwiękowa z ciekawym doborem piosenek.
Nie takie oczywiste wybory, które potrafią być istotne w związku z późniejszymi wydarzeniami. Niezwykle bogate opcje konfiguracji gry. Od poszczególnych elementów Quick Time Eventów po dostosowanie wyglądu napisów. Dla chętnych tryb filmu pozwalający po prostu obejrzeć The Quarry jak serial. No i wymienimy sobie parę minusów tej gry, bo generalnie nie ma tu za dużo grania, to nie jest gra przygodowa ani survival horror, tylko interaktywny film. Trochę wypaczająca wagę wyborów mechanika cofania decyzji, prowadzącej do śmierci bohatera. Sporadyczne kłopoty z synchronizacją ust przy dialogach. Nieco drewniane animacje chodzenia w trakcie eksploracji oraz słaba praca kamery. W produkcji gracze wcielają się w każdego z dziewięciu opiekunów obozów porywającej filmowej opowieści. Wszystkie decyzje podjęte w grze ukształtują ich unikalną opowieść z plątaniny możliwości. Każda postać może zostać głównym bohaterem tej historii lub zginąć. Zanim nadejdzie dzień, The Quarry oferuje graczom szereg funkcji, w tym Twoja historia, ich los, czy odważysz się sprawdzić, co czeka za tym włazem, czy zbadasz krzyki dochodzące z lasu, ocalisz przyjaciół, czy desperacko uciekniesz, by ratować swoje życie. Każdy wybór, duży czy mały, kształtuje twoją historię i określa, kto przeżyje, aby ją opowiedzieć. Powalające kinowe doświadczenie, najnowocześniejsze techniki przechwytywania twarzy i filmowe oświetlenie w połączeniu z niesamowitymi występami hollywoodzkiej obsady ożywiają horror w Hackett's Quarry w iście kinowym stylu. Poczuj strach razem ze znajomymi. Powiedz swój los maksymalnie siedmiu znajomym w grze online, gdzie zaproszeni gracze oglądają i głosują na kluczowe decyzje, kształtując historię całą grupą, lub graj razem w trybie współpracy na kanapie z horrorem imprezowym, w którym każdy gracz wybiera wychowawcę i kieruje jego działaniami. Dostosuj swoje doświadczenia, poziom trudności, które można dostosować dla wszystkich elementów rozgrywki. Pozwala graczom na każdym poziomie umiejętności cieszyć się horrorem. A jeśli wolisz oglądać niż grać, tryb filmowy pozwala cieszyć się The Quarry, niczym trailerem kinowym. Wybierz, jak chcesz, aby historia się potoczyła. Odpręż się i wcinaj popcorn pomiędzy wszystkimi krzykami. Myślę, że to tyle o tej grze. Więcej informacji znajdziecie na internecie bądź na YouTubie. Dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, do następnego filmu. Cześć, papa, żegnam was. Do następnej recenzji.